Cześć, nazywam się Marek i dziś chciałbym Cię zaprosić na zestaw na górną część ciała, szczególnie na barki, który polecam wykonać osobom najbardziej ćwiczącym na siłowni nazajutrz, właśnie po treningu tej partii, jak również wszystkim osobom, które chciałyby bardziej rozluźnić napięcie w tej części ciała. Więc zacznijmy delikatnie od takich ruchów, które na pewno każdy zna. Teraz przejdźmy powoli. Oddychamy. Prostujemy ręce i teraz wykonujemy tylko taki delikatny ruch. Angażujemy całe ramię. Możemy dać to z lajkiem. Delikatnie. Ok, rozluźniamy. I teraz ręce w górę. I jeszcze tylko podobny ruch. Jakbyśmy chcieli kogoś pozdrowić. I jeszcze raz. Ok, wdech, wydech. Rozciągamy. Wdech, wydech. Wdech. Rozciągniemy jeszcze tricepsy. Oddychamy. Druga strona. Ok. Rozluźniamy. Jakbyśmy chcieli, o, w ten sposób. I na koniec polecam Ci wykonać pozycję relaksującą, w której możesz spędzić 60 sekund, jeśli potrzebujesz nawet 5 minut.
Jeśli Ci się podobało, zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Cześć!